No i dobra, teraz czekamy na jednego z tych naszych przybyszy. Okej. Dobra, i tutaj jest taki błąd, bo Lara tak nie wystrzeli jakoś linką, tak nigdy mi się nie dawało. Zawsze musiałem celować w drugą stronę. Wtedy Lara to jakoś tak wychwytywała. Dobra, teraz idę od razu po skarbu, to jest taki... Tak, tutaj się będę śpieszył, oczywiście będę biegł. Tak, i się szybko wracam, bo tutaj czasami jest tak, że po prostu wyskakują za chwilę te zielone stworki i po prostu tak z zaskoczenia. Ja nie lubię być z zaskoczenia. Dobra. Jeszcze nie wskoczyły, czyli jest dobrze. Czyli mnie nie zauważyły. Ciężka ta klatka musi być. Klatka. Dobra, teraz trzeba posunąć to pod same te... Dobra. <clears throat> Pominę tutaj scenkę, żeby nie marnować czasu. Nie z tej strony. A kurczę. Zamiast pominąć, to zszedłem. Muszę się wrócić jeszcze raz, bo nie dało mi do góry tej wajchy. I ani ręki mi nie dało do dołu. Muszę poczekać. Włączyła się scenka. Jeszcze o tej, dobra, pominę. I pod to podsuwamy, zanim się to da na dół. No i dobra, za tak daleko, ale to szczegół. I tak, idziemy dalej. I tak, tutaj ma taki jeden wskoczyć, taki jeden. Nie wiadomo, czy on wskoczy. Chyba nie wyskoczy. A jak się zdecyduje, to najpierw niech zadzwoni, bo... <laughs> Dobra. Włożyliśmy to w końcu, w końcu, w końcu.
Nie ukrywam mojego zadowolenia. W końcu daje się to na dół, my idziemy, pominiemy scenkę. Bo po co macie oglądać to samo, co już było. I się pokaże nam scenka, jak światełko tutaj dochodzi. To dam. Doszło. Widać nas na scence. Czy mamy? Tutaj też mogą być niezłe problemy, jak ktoś gra pierwszy raz Tomb Raidera i sobie wybrał na przykład Underworlda i gra pierwszy raz, bo tutaj trzeba tak najechać, żeby po prostu te wachlarze, czy mają te panie, przeszły przez te światło, żeby nam otworzyły pewne drzwi. Okej, jedno mam z głowy i jeszcze drugie. Dobra. Otworzyło nam się. Okej, dobra, mamy iść dalej. O, i nareszcie mamy następny ten, dobra. Spróbuję te pająki szybko zabić. I nie przedłużając, żegnam się z wami bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnych moich odcinków. No, na razie.